Oh, it's Christmas time. I feel sad I can't help it.
Dzień dobry, witam Was wszystkich w kolejnym vlogmasie. Powiem Wam, że troszeczkę mi opóźniła to malowanie i ten nasz remont, nagrywanie. Zupełnie inne miałam plany, bo tak jak już Wam wspominałam, chciałam zacząć pierwsze tutaj ozdoby wyciągać, ale niestety wszystko tutaj jest pozakrywane, zaraz Wam to pokażę. Folia, drabiny i różne inne dziwne, brudne rzeczy. Do tego wciąż nie mamy zmywarki i cały czas musimy zmywać ręcznie, co też mocno utrudnia. Dzisiaj już rano byłam na treningu, byłam, gdzie ja byłam, gdzie ja nie byłam. Byłam dzisiaj też na terapii, jeszcze ostatni raz w tym roku, tak żeby sobie poukładać myśli przed świętami i przed wakacjami. No i jak skończyła się ta moja święta godzinka, jak skończyły się te moje pogadanki i przemyślanki, to już musiałam jechać po dzieci, a dzisiaj bardzo duże korki. Jak dojechałam po dzieci, to okazało się, że Mija ma jeszcze jedne zajęcia dodatkowe, o których nie pamiętałam, więc przedłużyło mi się trochę, przedłużył mi się pobyt właśnie na takim czekaniu w szkole na dzieci. I dojechałam do domu, więc zaczynam nagrywać vlogmas od wieczora, a nie od rana. I plan mam taki. Skoro tamtej części nie mogę jeszcze zrobić, bo tamta część jest na etapie remontu, to zacznę sobie od tej części, bo ten fragment mieszkania mogę już zacząć dekorować. Więc taki jest plan na dzisiaj, na dzisiejszy wieczór. Ale pokażę Wam już tę ścianę, bo Mirek nałożył drugą warstwę. Myślę, że będzie jeszcze potrzebna trzecia, ale to już jest ten kolor, którego bym oczekiwała. No zobaczcie, jak to pięknie już zaczyna nabierać kształtu. Już ta ściana zaczyna wyglądać naprawdę dobrze. Powiem Wam, że po tym pierwszym malowaniu miałam pewne obawy, nawet całkiem spore, ale udało się. W końcu udało nam się uzyskać taki kolor, jaki chcemy. To jest właśnie ten kolor, który mi się podobał. Teraz akurat nie ma światła dziennego, więc nie widać tego, ale powiedziałam mojemu mężowi, że chcę mniej więcej coś takiego i to jest mniej więcej coś takiego właśnie. A widzicie, mój Mirek to naprawdę ma nosa do dobierania kolorów. Świetnie jest. Jeszcze myślę, że jeszcze jedna warstwa, bo tam się przy suficie coś nie domalowało i będzie ok. I już w końcu będziemy mogli jechać po tą choinkę. No bo jak to jest możliwe, że jest już prawie połowa kalendarza adwentowego i połowa dni do świąt, a my jeszcze nie mamy choinki? Jak to jest możliwe? No ale wracając do takiego update'u jeszcze, a propos zmywarki, to okazało się, że niestety Miele nie produkuje już tej części zamiennej, bo to jakiś płaszcz wodny nam pękł, nie wiadomo od czego. W związku z czym musimy kupić po prostu nową zmywarkę, czyli jednak wydatek nie rzędu 600-800, tylko Ile te sprzęty kosztują, każdy wie. Napisałam maila do Miele. Mam nadzieję, że dostaniemy chociaż jakiś rabat od nich w związku z tą nieprzyjemną usterką. Na to liczę. A już Wam mówię, jaki mam plan tutaj, ponieważ tam będzie stała choinka, tam gdzie zazwyczaj trzymamy te kwiaty, które tutaj są, to te kwiaty będą musiały tutaj zostać. Będziemy potrzebowali też troszeczkę więcej miejsca o tu. Sorry za bałagan, ale Mija odrabia pracę domową i jak wiecie, ciężko jest utrzymać porządek też bez zmywarki. Tutaj jakieś rzeczy dziewczyny jadły. Więc tak sobie pomyślałam, że tamtą szafę, tę czarną, będę musiała przesunąć w tą stronę, żebyśmy mieli więcej tutaj przestrzeni przy stole wigilijnym. I myślę, że zacznę od tego, zrobię to dzisiaj i jeszcze będę musiała niestety ten czerwony stoliczek już dziewczynom gdzieś tam wyprowadzić do innego pomieszczenia. Taki plan.
Got you on my mind. I don't know how to cope this.
A który dzisiaj jest dzień kalendarza adwentowego?
Nie wiem.
Chyba 12, tak. Tak mi się wydaje. O, Emi, spokojnie. Dobra, poczekajcie, mama przeczyta wam. To niespodzianka na dzień 12. W kąpieli czeka was relaks wspaniały i jasny. Z kulą pachnącą w kształcie laski cukrowej cieszcie się chwilą w wodzie różowej. Czyli co będziecie teraz robić?
Siedzieć w wodzie różowej.
I się...
Relaks.
Dobrze, super. To co, idziemy do wanny?
Tak.
I raz, i dwa, i raz, dwa, trzy, hop!
No nie!
No to się piana robi z niej, co? Czy nie?
Round, darling. So come home.
A ty ją chcesz tutaj przenieść?
No, tutaj.
Tu? Okej. Ze wszystkim w środku?
Tam się zrobi.
Sprawdzałaś, czy ty dasz radę?
Kochanie, a ten stół, myślę, że dla ozdoby. Tutaj?
O ja, nie zauważyłem.
Nie zauważyłeś tego bałaganu?
Oh my god, no to musimy przenosić, to dawaj. Z której strony jesteś?
No, wszystko wyciągnięte. Nie wiem. Z tamtej? Ja się tam wcisnę, nie?
No. Żeby ci nic nie szczykło.
To wiesz. A nie, poczekaj. Czekaj, bo będziemy mieć rysy na podłodze.
Nie będzie. Jak ci szło? Bardzo mocno widzę, że pomagałeś.
No. No, jeszcze.
Asekuracja. Oh.
No i teraz. Ona nawet nie drgnie. <laughs> Próbuję dotknąć.
Home. So come. You keep me up all night.
I try to figure this out.
Co za kochanie? Ten?
'Cause you left something for me under the Christmas tree. So baby,
A co, kochanie, na kiedy zamówiłeś zmywarkę?
Jeszcze tylko jeden dzień?
Ale wiesz co? Ta zmiana, którą zrobiłam teraz, to ona jest taka nieplanowana. Zapomniałam zupełnie, że jak odsłonię tą szafę, to pojawią mi się dwa gwoździe, których nigdy nie używałam. A tam jakieś obrazy kiedyś wisiały, nie?
Tak.
No i idealne miejsce na wieniec właśnie. Poza tym zapomniałam w ogóle, jak fajnie takie wieńce na ścianie wyglądają. To jest w ogóle rewelacja.
Tak.
Przecież to dodało tutaj takiego... Tutaj taki się kącik zrobił przytulny aż, nie?
Cozy.
Cozy. A wiesz, że po amerykańsku i po angielsku się pisze inaczej te słowa?
Tak. S i Z.
Wiedziałeś o tym? No, ja nie wiedziałam. Ostatnio jakoś się zastanawiałam, czy to nie jest błąd jakiś, wiesz, bo ja znałam tylko tą pisownię przez S.
Amerykański jest Z.
To co, a jak myślisz, ile jeszcze ci zostało malowania?
Jeszcze tylko raz.
Jeszcze raz myślisz? Wystarczy?
Tak.
No, to było fajnie, bo moglibyśmy po choinkę wkrótce jechać, nie?
No ja liczę na to, że w piątek będziemy mieli choinkę.
W piątek?
Tak. Najwyższa pora, żebyśmy się nią trochę nacieszyli.
No. Tak. No bo jakoś w tym roku naprawdę mamy wyjątkowo późno.
Żeby nie była taka zdechła. Nie. Ostatnio mieliśmy jeszcze później.
Nie, nie. W zeszłym roku?
Tak.
Serio?
Serio?
Ciekawe czemu.
Bo czekaliśmy na koniec, żeby ją ubierać przed Wigilią jakoś. I rozświetlać, ale później wyjechaliśmy i kupowaliśmy już takie zdechłe.
Okej.
Nie było wyboru.
Dobrze, że w tym roku nasi znajomi będą u nas mieszkać w czasie, kiedy my będziemy w Tajlandii, no bo przynajmniej oni będą cieszyć oko tą choinką. W ogóle najśmieszniejsze jest to, że ja musiałam rozładować tą szafę całą po to, żeby ją przesunąć o metr.
No ale przynajmniej masz porządek.
No, wytarłam kurze i teraz powkładam wszystko tak już ładnie, świątecznie.
Ale to jest dobre miejsce na tą szafę. Bo przynajmniej jest pod ręką rzeczy, tylko żeby jej nie zagracić.
Myślisz? No. A ciężko jest jej nie zagracić, bo tutaj wchodzą jakieś inne kolory, jakieś wazony, które ja tutaj trzymam. No to ciężko. Chyba że przerzucimy tu szklanki na przykład. A wazony będziemy trzymać tam, gdzie trzymamy szklanki.
No. Może.
<laughs> Nie no, tam szklanki są tam bardziej potrzebne.
My już mamy tak pobite to szkło, a nie dokupujemy żadnego.
Bo nie pijemy.
No, nie pijemy, nie potrzebujemy. Pamiętasz, kupiliśmy sobie takie te lampki, te takie ładne w Warszawie, jak byliśmy. Pamiętasz, na tej ulicy takiej w centrum? Co weszliśmy i kupiliśmy jakieś takie super wino. To już twoje ostatki były jakieś takie.
No tak.
Jak już na samym końcu przerzuciłeś się na takie fancy wino czerwone i już było coraz rzadziej i w pewnym momencie odpuściliśmy, ale tak, Barolo, ale kupiliśmy właśnie wtedy szkło, bo nie mieliśmy lampek, ale widzę, że karawka jeszcze została nam z tego, bo tam wodę nalałam przy powodzi.
Barolo. Nawet mało tego, mamy Barolo cały czas. Barolo cały czas mamy.
Mamy cały czas do wino, tak? <laughs> W każdym razie najlepsze jest to, że my mamy dużo tutaj tych lampek w sumie do wina, ale korzystaliśmy z tamtych i obie kieliszki i oba pękły, nie?
Kieliszków. Tak. Ale w zmywarce.
Ale takie, one były takie drogie i takie piękne i tak w sumie cieszyły oko. A właśnie kupiliśmy je dlatego, że dowiedzieliśmy się, że to wino lepiej smakuje z takich, że musi pooddychać, czyli musimy przelać wino do karawki i później właśnie z tych lampek po tych takich, tam były takie korytarzyki, to wino chyba tam spływało po tych ściankach tej lampki, tak? Tam coś było takiego, nie? Jakaś taka historia. No ale nieważne, no już nie pijemy, więc w sumie nie interesuje nas to.
Ale może się jeszcze kiedyś napijemy.
Wina?
No, na pewno nie wody. Ale wina może się kiedyś jeszcze napijemy.
Może. Zobacz, kochanie, jak jest ładniej. Jak jest choinka i kula. Czy jak są dwie kule? Choinka?
Not so clear. Isn't it a little bit like the Soviet Union? I mean, at some point, it has to break down. At some point, the truth will out. So the fact that it could go on for 7 decades is horrifying indeed, you know?
O. Wylały się baterie.
And I guess I wonder, because I wouldn't have said that 100 years ago,
Z kuli?
Zawsze jest tak, jak się nie wyciągnie ich i długo się nie używa, to się wylewają.
NATO had And let me hold you real tight, 'cause it's Christmas time. Oh, it's Christmas time. Let us all come together.
Przez to, że się tak szybko ściemnia, mam wrażenie, że tego dnia w ogóle nie ma. Szczególnie, że teraz jakoś przez cały czas gdzieś krążą chmury i pada deszcz i jest tak nieprzyjemnie przez cały dzień. Dlatego dzisiaj jest taki też naprawdę króciutki vlogmas, ale udało mi się w końcu zrobić coś świątecznego tutaj. Naprawdę przyjemnie się w tym kąciku siedzi. Już mam nadzieję, że odpalimy w końcu tego dziadka do orzechów, który śpiewa angielskie piosenki z chińskim akcentem.
Pokażę Wam później, jak odpalę go oficjalnie, bo dziewczyny lubią sobie z nim śpiewać i tańczyć. I dzisiaj nie będzie polecajki, dzisiaj będzie złota rada. Pamiętajcie, żeby przed kolejnymi świętami albo w ogóle pamiętać o tym, że jak chowacie coś, co ma baterię, to żeby te baterie wyciągać. Ja już po Halloween pokazywałam Wam, że te wszystkie baterie wyciągałam z tych świec, ale niestety z tych kul zapomniałam i te baterie się w środku po takim długim czasie nieużywania rozlewają. Wylewa się z nich taki proszek i czasami zalewają te mechanizmy tak tym proszkiem, że niestety już potem się te lampki nie nadają do niczego. Dlatego pamiętajcie, wyciągajcie baterie, zresztą te baterie można użyć też do innych sprzętów tu i teraz. O, i to też ważna informacja, zapamiętałam z lekcji fizyki. Baterie też mają swój termin ważności, więc jeżeli kupiliście baterie teraz, to one za rok mogą już nie działać, więc należałoby korzystać z nich teraz, póki jeszcze działają. No i tym miłym akcentem będę się z Wami dzisiaj żegnała. Mam nadzieję, że Wam troszeczkę szybciej idą przygotowania do świąt niż mi, ale tu już wiecie dlaczego opóźnienie, troszeczkę remont opóźnia. I jeszcze bardzo ważna rzecz, jeszcze jesteśmy właściwie w połowie vlogmasów. Jest 12, więc połowa czasu za nami i zostało jeszcze 12 dni z 24 do końca vlogmasów, więc te 12 dni u mnie będzie już dużo bardziej świątecznie intensywne. Jeszcze tylko na koniec dodam, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i żeby zasubskrybować kanał, tak żeby nie przegapić żadnego vlogmasa, bo teraz to się dopiero będzie działo. Także zapraszam Was na kolejne odcinki. Trzymajcie się!